Nazywam się Daniel Czajkowski i jestem kierownikiem budowy w PORR S A. Jako generalny wykonawca realizujemy pracę w ramach zadania budowa zachodniego przejścia pod torami w stacji Warszawa Gdańska. Podczas zabezpieczenia wykopu ściankami szczelnymi napotkaliśmy na technologiczne wyzwanie polegające na konieczności ich powiązania z wcześniej wykonaną ścianą szczelinową istniejącego przejścia pod torami na stacji Warszawa Gdańska. Przy wysokim poziomie wód gruntowych na terenie budowy w miejscu styku dwóch konstrukcji należało wykonać doszczelnienie. Iniekcje geopolimerowe Geobear pozwoliły nam w szybki i skuteczny sposób pozbyć się nieszczelności ścianki szczelnej. Prace trwały zaledwie kilka godzin podczas nocnego zamknięcia toru numer pięć, a po ich zakończeniu firma PORR mogła przystąpić do dalszych prac budowlanych bez zagrożenia dla bezpieczeństwa pracowników, bezpieczeństwa ruchu kolejowego i przyjętego harmonogramu.
Często prowadzimy tego typu prace na budowach infrastrukturalnych, zarówno kolejowych, drogowych, jak i tunelowych, gdzie napływ wód gruntowych do wykopu czy do różnego rodzaju obiektów podziemnych często jest dużym problemem dla generalnego wykonawcy. Może spowodować wstrzymanie prac, wstrzymanie budowy, pogorszenie bezpieczeństwa na placu budowy. Dzięki naszym iniekcjom można błyskawicznie zatrzymać napływ wody do wykopu bez użycia ciężkiego sprzętu i bez potrzeby zamykania budowy na dni lub tygodnie.